Dzień dobry, mam na imię Barbara Pawłowska. Jesteśmy w miejscowości Jurki, gmina Pniewy. Użytkujemy ciągnik Boomer numer pięćdziesiąt pięć od dwóch lat ponad. Zakupiliśmy nasz ciągnik do naszego gospodarstwa cztery i pół hektarowego. Wykorzystujemy nasz ciągnik głównie do koszenia. Kabina jest bardzo wygodna, przestronna. Kierownica bardzo lekko chodzi. Ciągnik Boomer jest sadowniczym ciągnikiem, przez to jest mały, zgrabny, bardzo komfortowo się nim jeździ. Duża przyjemność pracy nim w terenie i polecam każdej kobiecie, gdyż użytkowanie nie wymaga żadnej siły, jest dobra widoczność w, w tej przestronnej kabinie, nie ma za dużo dźwigni, jest bardzo intuicyjny, przez to, że jest zgrabny, lekki, przyjemność jazdy tym ciągnikiem jest bardzo dobra. Jak dają sobie Pani radę jazdę samochodem osobowym, to tym bardziej nie ma się co bać ciągnika naszego Boomera, bo jest jeszcze większy komfort jazdy nim. Kabina ciągnika jest przestronna, dźwignie są oznaczone kolorami, są proste w użytkowaniu. Pierwszy raz nawet jak wejdziemy do ciągnika, to bez problemu się odnajdziemy i będziemy wiedzieć, co robić.